Mimo panującej pandemii, inwestycje na terenie gminy Czerwionka-Leszczyny wciąż trwają. Tuż obok autostrady A jeden na granicy Bełku i Stanowic powstaje restauracja McDonald's.
Faktycznie pandemia w pełni, ale w gminie wrą inwestycje, inwestycje nie tylko te publiczne, finansowane ze środków gminy czy państwa, ale przede wszystkim te inwestycje, które są finansowane ze środków prywatnych. To widać, że jesteśmy dla inwestorów gminą bardzo, bardzo atrakcyjną. W tej chwili znajdujemy się na placu budowy kolejnej, kolejnego przedsięwzięcia prywatnego, a mianowicie restauracji McDonald's i stacji Shell.
To nie jedyne trwające inwestycje na terenie gminy.
Niedaleko od nas, w Stanowicach, kończy się inwestycja firmy Turenwerke, która buduje, yy, która kończy w zasadzie budować yy, fabrykę drzwi yy, budowlanych, yy, przemysłowych. Natomiast w Leszczynach mamy kolejnego, kolejnego przedsiębiorcę, który, firmę, firmę Elastomery, który również pracuje dla przemysłu budowlanego. Ale to nie wszystko. Również niedługo będą realizowane w gminie kolejne nowe inwestycje. Zmieniamy plan zagospodarowania przestrzennego w okolicach autostrady pod to, żeby można było posadowić dużą strefę logistyczną w Dębieńsku i strefę logistyczną w Bełku.
Warto zaznaczyć, że tak ogromne inwestycje to rozwój dla gminy, ale także nowe miejsca pracy dla mieszkańców. Władze gmin i powiatów nie są obojętne na los swoich mieszkańców. Wiedzą, jak ważna jest pomoc. Właśnie dlatego przekazali fundusze na wsparcie dla Wojewódzkiego Szpitala Specjalistycznego numer trzy w Rybniku.
Przez cały okres funkcjonowania szpitala, w ostatnich czasach szczególnie, okoliczne jednostki samorządu, gminy, powiat czy nasz założyciel województwo śląskie no, wspierają jak mogą działalność szpitala. No, tymi gminami jest między innymi gmina Jejkowice, gmina Czerwionka-Leszczyny, miasto Rybnik, powiat rybnicki, no i województwo śląskie.
Fundusze zostaną przeznaczone na walkę z panującą pandemią, ale także na specjalistyczne wyposażenie.
Środki z województwa śląskiego w jednej trzeciej prawie, czy ponad jednej trzeciej, czyli ponad dziesięć milionów były przekazane na walkę z kowidem. W pozostałej części głównie na działalność bieżącą działalność, znaczy może nie bieżącą, na działalność remontowo, remontowo-budowlaną, tak nazwijmy, na utrzymanie obiektu. A te pozostałe środki z gminy Czerwionka-Leszczyny na zakup sprzętu medycznego, Z powiatu, z powiatu rybnickiego również na sprzęt medyczny oraz na walkę z kowidem. Miasto Rybnik wsparło nas na zakup, przede wszystkim na zakup aparatu do testowania chorych na COVID, no i na, bezpośrednio na walkę z kowidem oraz dotacje do, do zakupu sprzętu medycznego.
Również gmina i miasto Czerwionka-Leszczyny podjęła decyzję o przekazaniu dotacji w wysokości pięćdziesięciu tysięcy złotych.
To są dwie transze środków finansowych na dwa różne wnioski płynące ze szpitala. To jest komora do fototerapii oraz pieniążki na stół kardiologiczny. To jest kwota siedemdziesięciu i pięćdziesięciu tysięcy złotych. Wnioski uważamy jak najbardziej zasadne. W dużej mierze mieszkańcy naszej gminy są pacjentami tego szpitala. W związku z tym na takie apele nie można być obojętnym.
Jak dodał burmistrz gminy i miasta, zależy nam, aby sprzęt, który służy także naszym mieszkańcom, był nowoczesny i odpowiadający najwyższym normom. Gmina i miasto Czerwionka-Leszczyny uruchomiła telefon wsparcia dla rodzica. Każdy, kto zauważy niepokojące sygnały u swojego dziecka, agresję, apatię, jeśli pojawią się problemy szkolne i wychowawcze, może zadzwonić i poprosić o pomoc specjalistów.
Niestety no, od października dzieci zostały w domu i coraz więcej rodziców sygnalizuje, że pojawiają się kolejne problemy ze swoimi dziećmi. Obserwują dzieci i czasem nie potrafią sobie z reakcją dzieci na różnego rodzaju problemy, wyzwania poradzić. Stąd też zachęcamy rodziców naszej gminy, aby skontaktowali się pod numer telefonu, który jest podany na naszej stronie internetowej. Ten numer telefonu odbierze specjalista. Specjalista z dużym doświadczeniem w pracy z dziećmi, z młodzieżą i albo pomoże rodzicowi, przegadując dany problem, znaleźć jakieś rozwiązanie, albo pokaże ścieżkę, gdzie dalej rodzic może szukać pomocy.
Gmina i miasto Czerwionka-Leszczyny zachęca do kontaktu od poniedziałku do piątku w godzinach od ósmej do dwudziestej. Z uwagi na panującą sytuację pandemiczną i wprowadzone przez rząd obostrzenia, wiele wydarzeń kulturalnych nie może się odbyć.
Niestety tegoroczne święta Bożego Narodzenia zdecydowanie będą różniły się od tych, które znamy z poprzednich lat. Znaleźliśmy się wszyscy w bardzo trudnej i nietypowej sytuacji. Dlatego z przykrością musimy poinformować naszych mieszkańców, że tak lubiana przez nich i chętnie uczęszczana impreza, jaką jest Święto Makówek, nasz jarmark świąteczny, niestety w tym roku nie odbędzie się.
Podczas jarmarku w ręce mieszkańców trafiły żywe choinki. Były one nagrodami w konkursie świątecznym. Również w tym roku gmina i miasto Czerwionka-Leszczyny nie rezygnuje z tego pięknego konkursu.
Chcielibyśmy zachęcić naszych mieszkańców, aby przesyłali swoje nagrane filmy z życzeniami czy z piosenkami, kolendami, dostarczali je do urzędu na nośniku zewnętrznym albo przesyłali nam na adres mailowy linka, skąd możemy pobrać taki filmik. I pierwsze zgłoszenia będziemy nagradzać choinkami. Te choinki będą do odbioru w zdisku.
Film do pobrania można przesyłać na adres mailowy r p kropka s małpa czerwionka myślnik leszczyny kropka com kropka p l. Z dostarczonych materiałów zostanie przygotowany jeden wspólny, wyjątkowy, świąteczny film z życzeniami od mieszkańców dla mieszkańców. Mimo że jarmarku nie będzie, to gmina zadba o magię świąt. Ulice nabiorą świątecznego klimatu dzięki ozdobom.
Święto Makówek przegrywa z koronawirusem, ale pandemia nie zabierze całej magii świąt. Gmina już stroi się na święta. Anioły, bombki, gwiazdki, sanie z reniferami i Mikołajem. Te wszystkie dekoracje znowu pojawią się w różnych częściach naszej miejscowości i mamy nadzieję, że wprowadzą w mieszkańców taki dobry, ciepły, świąteczny nastrój.
W trudnej sytuacji znaleźli się także lokalni przedsiębiorcy, którzy co roku prezentowali świąteczną ofertę podczas jarmarku.
Niestety w tym roku jarmark nie odbędzie się, a my chcielibyśmy wesprzeć tych przedsiębiorców. Dlatego zachęcamy ich do tego, aby przesyłali na adres mailowy r p kropka s małpa czerwionka myślnik leszczyny kropka com kropka p l swoje zgłoszenia, krótko opisali, czym się zajmują, co oferują, może mają linki do sklepu internetowego, mo-, może mogą opisać, dołączyć cały profil swojej działalności. A my będziemy prezentować te podmioty naszym mieszkańcom i prosić o to, aby skorzystali z oferty lokalnych twórców.
W te święta możemy obdarować podwójnie, bliskiej osobie ofiarować prezent prosto z serca, a zarazem wspomóc lokalnych przedsiębiorców. W gminie Czerwionka-Leszczyny nie brakuje ludzi o wielkich sercach. To właśnie oni pomagają bezinteresownie potrzebującym mieszkańcom.
Działania wolontariuszy w gminie są bardzo szerokie, jest ich bardzo wielu na różnych płaszczyznach, różnych polach. Pozwólcie Państwo, że w tym momencie ja podziękuję wszystkim wolontariuszom. Wszystkim tym, których znamy, których widzimy, o których wiemy, których działanie widzimy na co dzień. Ale to jest też taki dobry moment, żeby podziękować wszystkim tym wolontariuszom, których zwyczajnie nie znamy, o których nie wiemy. Tym, którzy robią komuś zakupy, tym, którzy wyprowadzają dla kogoś psa, tym, którzy po prostu coś czasem podłożą pod drzwi, bo wiedzą, że ktoś jest w kwarantannie. Komuś, kto pomoże odrobić lekcję dziecku sąsiada, sąsiadki przez internet.
W gminie po raz kolejny ruszyła szlachetna paczka, która w wyjątkowym czasie poprzedzającym święta Bożego Narodzenia uszczęśliwi kolejne rodziny.
Na dzień dzisiejszy mamy w systemie dwadzieścia rodzin, które oczekują na naszą podróż, na naszą podróż, na naszą rozmowę z nami, na, na opowiedzenie swoich historii. I te historie są dość dla nas smutne, ciężkie, przykre i tym bardziej chcielibyśmy pomóc tym osobom. W tym roku będzie wyglądała podobnie jak w tamtym roku. Oczywiście wolontariusze są zaopatrzeni w maseczki, są zaopatrzeni w żele antybakteryjne i oczywiście utrzymują dystans społeczny.
W akcję może się włączyć każdy.
Najlepiej przez stronę internetową Szlachetnej Paczki. Można wpłacać datki, można zostać darczyńcą, można przygotować paczkę ze współpracownikami z jakiejś firmy, tak, zakładu pracy. Także tych form pomocy jest bardzo wiele. Wystarczy odwiedzić naszą stronę Szlachetna Paczka i tam będzie wszystko po, po kolei opisane, jak można, jak można tym ludziom pomóc.
Na terenie gminy działa także Stowarzyszenie Przyjaciół Afryki Hope for Kids.
Zajmujemy się przede wszystkim pomocą dzieciaczkom w Gambii. Gambia jest to takie małe państwo, jedno z najbiedniejszych państw w Afryce, bardzo niewielkie, które potrzebuje bardzo dużego wsparcia. Tam dopiero w zasadzie cała turystyka zaczyna się rozwijać, nie ma rolnictwa i nie mają też skąd czerpać funduszy na edukację.
Pomysł tak ogromnego przedsięwzięcia zrodził się w głowie jednej z pań. Teraz stowarzyszenie dostarcza ogrom radości gambijskim dzieciom.
Zaczęło się całkiem przypadkowo, jeśli chodzi o Afrykę. My już akurat z Celiną dosyć długo się znamy i już od trzech lat praktycznie pomagałyśmy tutaj dzieciom z naszego rejonu i nie tylko. Natomiast dwa lata temu tutaj właśnie Celina widziała taki reportaż odnośnie jak to wygląda, jak cała sytuacja wygląda w Gambii. Zadzwoniła do mnie i mówi, a czemu my nie możemy im pomóc? Ja mówię, no spróbujmy, zawsze nam tych rzeczy też zostawało trochę, nie zawsze też gdzie było je dać.
Dzięki dobroczyńcom dzieci mogą korzystać między innymi z edukacji. Każda chętna osoba może wesprzeć prężnie działające stowarzyszenie.
Aktualnie, tak jak mówiłyśmy już, dziewczyny mówiły wcześniej, przede wszystkim jesteśmy nałożone na zbiórkę rzeczy szkolnych, czyli wszystko, co nadaje się do szkoły, zeszyty, przybory szkolne, plecaki, zeszyty, również mile są widziane książki z angielskiego, jak dzieciom zostają, odzież przede wszystkim, no i zabawki. Dzieci bardzo, bardzo się cieszą z najmniejszego pluszaka, tulą je nieraz cały dzień. No aktualnie na tą chwilę mamy przerwę, natomiast od stycznia znowu ruszamy.
Pomimo trwającej pandemii, w gminie nie brakuje także licznych inicjatyw osób, które otwierają swoje serca na potrzeby innych i bezinteresownie śpieszą im z pomocą. Niezwykle prężnie działa koło wolontariatu w Szkole Podstawowej numer trzy w Leszczynach.
Wolontariat w Szkole Podstawowej numer trzy w Czerwionce Leszczynach ma już długą, długą historię. Powstał z połączenia wolontariatu Szkoły Podstawowej numer dwa, gimnazjum numer dwa i Szkoły Podstawowej numer trzy. W szkole bardzo prężnie działa grupa wolontariuszy Koła Szkolnego Wolontariatu. Mamy około osiemdziesięciu wolontariuszy, którzy biorą udział w różnych akcjach.
Uczniowie pieką i zdobią pierniczki, które są sprzedawane na aukcji. Pieniążki, które uzyskujemy ze sprzedaży, są przeznaczane na cele charytatywne oraz akcja Anioły Radości. Wraz z uczniami wykonujemy piękne papierowe anioły, które są rozdawane mieszkańcom Leszczyn wraz z życzeniami świątecznymi. W ten sposób jest piękna świąteczna atmosfera.
W ramach akcji przeprowadzanych wśród społeczności lokalnej postanowiliśmy w tym roku nie zapominać o naszych seniorach, zwłaszcza o tych, którzy mają bardzo ciężką sytuację materialną. Postanowiliśmy stworzyć taką akcję, która nazywa się Jesteśmy Mikołajami, w ramach której postanowiliśmy dla seniorów sporządzić paczki świąteczne, w których znajdą się najpotrzebniejsze produkty do przyrządzania potraw świątecznych, witaminy, coś słodkiego i życzenia, które może osłodzą ich trudny los. Inną akcją, która została zainicjowana w tym roku, była akcja wolontariatu nauczycielskiego pod hasłem Da się. W ramach tej akcji uszyliśmy takie laleczki, które zostały przeznaczone na licytację wśród nauczycieli naszej szkoły. Środków zebranych za licytację tychże laleczek zakupiliśmy materiały potrzebne do uszycia maseczek.
Chciałam podkreślić, że uszyliśmy siedemset pięćdziesiąt maseczek. Zostały one przekazane przede wszystkim szpitalom w Rybniku, policji, Domu Opieki Społecznej w Bełku, a także, a także strażakom oraz Stowarzyszeniu Brata Alberta w Przegędzy.
Nasze akcje wolontaryjne skupiają się także na dzieciach z okolicy mają, mających wszelakie problemy, również problemy zdrowotne. W ostatnim czasie prowadziliśmy akcję zbiórki pieniędzy polegających na pieczeniu ciast i sprzedawaniu ich, czy chociażby organizowaniu koncertu kolęd.
Lat pomagamy seniorom w Bełku, a mianowicie na Boże Narodzenie śpiewamy im kolędy. Przez pandemię jest to nieumożliwione, więc w ramach tego, co robiliśmy co roku, nagraliśmy, będziemy nagrywać film, w którym właśnie wolontariusze zaśpiewają seniorom i w, dołączymy do tego małe prezenty upominkowe.
W tym roku została zorganizowana akcja Zbieramy kasztany. Zebraliśmy pięćset trzydzieści cztery kilogramy kasztanów. Dochód z tych kasztanów został przeznaczony na leki dla chorej dziewczynki.
Szkoła prowadzi bardzo wiele różnorodnych akcji wolontaryjnych, do których może się przyłączyć każdy chętny. Uczeń, rodzic, nauczyciel, a nawet mieszkaniec gminy i miasta Czerwionka-Leszczyny.